Drodzy Państwo, nie wiem, czy Państwo się zgodzicie ze mną, ale my Polacy lubimy śpiewać. Jest tak? Bardzo, nie? My śpiewamy wszędzie. My śpiewamy na urodzinach, na imieninach, na chrzcinach, na roczku, na weselach, na komuniach. Z tym, że na komuniach tak w niedziela nie. W niedziela nie. Ale w poniedziałek, co się dzieje w poniedziałek na komunii, super jest. I na stypach czasem nawet. Na stypach się też czasami śpiewa. Jak jest fajna stypa, jak się stypa uda, a ja wiem, kiedy będzie fajnie. Ja już na grobie widzę po buzinkach. Już wiem, że będzie wesoło. Już wiem. Bawią się, a potem zawsze jest jeden wujek, który wie, jak skończyć. Mówi, fajnie było, a zaś się spotkamy, jak ktoś umrze. Tak, my lubimy śpiewać, proszę Państwa, my śpiewamy wszędzie, tylko my robimy jeden błąd. My śpiewamy i my nie myślimy, o czym my śpiewamy. My nie zaglądamy w warstwa tekstowo utworu. Na przykład śląskie piosenki, jakie to są piękne, mądre piosenki. One są o czymś. Śląska piosenka w ogóle jest zawsze o czymś. Śląska piosenka ma początek, koniec, czasem środek się zdarzy też. Jest naprawdę super. Piosenki kabaretu Rak. Jakie są mądre piosenki kabaretu Rak. Jaką my mieli perełka kiedyś w naszym kabarecie, piosenka, gdzie się śpiewało: mamy nowo wyliczanka. Wolisz krupniok czy kaszanka? A, tak, tak. To jeden facet przyszedł, mówi, panowie, po co wy to śpiewacie? Przecież to jest to samo. Nie, to nie jest to samo. Jest zasadnicza różnica pomiędzy krupniokiem i kaszanką, ponieważ w kaszance jest kasza, a w krupnioku są krupy. I to nie może tak samo smakować. Nie ma mowy. No przecież gdyby to tak samo smakowało, poeta by o tym nie pisał. No ale zostawmy piosenki kabaretu Rak, proszę Państwa, inne znane śląskie piosenki. Piosenki, które się śpiewa na wszystkich imprezach okolicznościowych, szczególnie na tych górniczych, na tych biesiadach, na tych karczmach. Nieznanego autora, a jako mądro piosenka. Gdzieś kiedyś ktoś napisał ta piosenka i my powinni analizować to, co on napisał, bo to ktoś dla nas na pewno starszy, a starsi ludzie zawsze są mądrzejsi. Jo, śląski pieron spod Bytomia, wydobywam wągiel każdego dnia. Każdego dnia. A nie tak jak se Solidarność wymyślała, że ino od poniedziałku do piątku. To nie było mądre. Wprowadzić wolne soboty, wolne niedziele i kopalnie zaczęli zamykać. Przecież poeta mówi w swoim utworze, a tam na wierchu słoneczko lśni. Słoneczko nie zagasło, że kilkuset górników zjechało pod ziemię w niedzielę po południu. Słoneczko być może ich nie zauważyło nawet, bo jest tyle ludzi na świecie. Jeden mi go, chłopie, co ty tak głęboko sięgasz? Zwykła rzecz, rodzina cierpi, tak? Małżonka cierpi. O, żona chce mieć męża w domu, tak? Nie. Nie. Niech pani sobie poczyta tą piosenkę.
Żonka się krząta, mówi poeta. No? Krząta się. Cieszy się, że on poszł do roboty. Tak, ona go żałuje przy obiedzie, zaś idziesz na szychta, boroku jeden. A on ino drzwi zamknie, ona bierze takie tuńsze wino i idzie do sąsiadki na klachy z radości. Tak jest. Ha. No ale to tam wiadomo, w małżeństwach różnie bywa, jest jakieś tam znudzenie małżeńskie, ona chce sobie dychnąć. Ale dziecko, jak jest dziecko, dziecko chce mieć ojca w domu, tak? Nie. Nie. Co mówi poeta? Syneczek śpi. Po prostu śpi. Pieroński byk. 25 lat. Leży na wersalce, a tata robi na jego nowe dżinsy na kopalni, tak? Patrzcie państwo, jako mądra piosenka. Ile tam jest treści, ona jest o czymś. Trzeba o tym pamiętać, żeby myśleć o tym, o czym się śpiewa. Ale zostawmy piosenki o robocie. Patrzcie, piosenki o miłości. Jakie są piękne piosenki o miłości śląskie. Ile ich jest? Jak ta, ten klasyk, gdzieś zasłyszany na podwórku. Ana, Ana, a. Prawy sektor. Jak śląski artysta recytuje śląską twórczość, to trzeba milczeć. To można murmurando robić, zapalniczki zaświecić. Ale wyście mnie tak wytrącili teraz, że ja zapomniał, wiele Anów powiedział już raz. Ile? Dwie. Czyli jeszcze dwie Any muszę dopowiedzieć. Ana. Ana, jo cię sowieso dostana. Choćbyś wlazła i pod stół, jo cię chyca sowieso. Mamy piosenka z tym, że tak, no wiadomo, Silesia to nie tylko miasta, gdzie mówi się śląską gwarą, żebyśmy mieli wszyscy równy start do analizy literackiej tego utworu. Przełożymy sobie to najpierw na język literacki, więc byłoby to mniej więcej Anka, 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 ja cię tak czy tak złapię. Nawet gdybyś weszła i pod stół, ja cię złapię tak czy tak. Co tu mamy, proszę państwa? Więc mamy tu dwa podmioty liryczne. Ona, prawdopodobnie młoda, piękna kobieta o imieniu Anka i on. Młody chłopak, nieznanego imienia, jak można go scharakteryzować? Prawdopodobnie jest napolony jak hotelowiec. Prawdopodobnie cała sytuacja rozgrywa się gdzieś w zamkniętym pomieszczeniu i on ją chyba goni, chyba goni. I już jakiś czas, to już trwa, bo on się robi nerwowy. To widać, ile razy on wymienił to imię. Tu jest oddana nerwowość, tak? Ana, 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 Ana. On jest już nerwowy, bo on to już długo goni już. On już długo goni, on się nerwuje, bo nawet jak ją chyci, nie ma po co.
Że jest nerwowy, gŏdŏ: Ana, po co ty, wariatko, głupieloczko jedna, mie uciekŏsz? Przecież jak sie schowiesz pod tyn stōł, czy wejdziesz mi do szafki pod zlewozmywak, czy do szafy sie schowiesz, to cie wytargōm i bydziesz moja, bo cie kochōm. To jest piosenka o miłości, śląska, piękna, mądra piosenka. A jakie my słuchamy piosenki o miłości? Jakie nasze dzieci słuchają? Jakich przebojów w komercyjnych radiach? Co tam śpiewają o miłości? Że zawsze z tobą pragnę być przez całe lato? Śmieszne to jest? A wiosna, zima i jesień, to co ta dziołcha mŏ robić? Co, ôna mŏ wolne ôd miłości, czy jak? A być może wiosna, jesień i zima mają inny kolor włosów, może są do siebie w ogóle niepodobne. To nie jest przyzwoita piosenka, bo on jeszcze jej mówi: „Kochaj mnie za to”. To nie jest w porządku. To nie jest w porządku. I proszę państwa, my jeździmy po całej Polsce. Nie tylko Kabaret Rak, bo i inne śląskie zespoły już wyjeżdżają poza nasz region i tam jesteśmy bardzo lubiani. Polacy lubią śląską gwarę, lubią ten nasz folklor, proszę państwa. Ale i kiedyś w Warszawie, pomimo że był to nasz fan, po występie w sali kongresowej podszedł do mnie jeden pan, mówi: „Panie Poloczek, uwielbiam was, wyście są hanysy kochane, wy tak fajnie gŏdŏcie, ale panie Grzegorzu, niech pan nie będzie taki, przecież my w Warszawie też mamy piękne piosenki, nie tylko śląskie są ładne”. Ja mówię: „No dobra, no być może, ja tak nie znam, może pan mi coś zanucisz?” A on mówi: „Ja tak nie potrafię śpiewać”. Ja mówię: „To niech pan mi to zarecytuje”. I on stanął taki dumny przede mną i gŏdŏ: „Na lewo most, na prawo most, a dołem Wisła płynie”. To mu gŏdōm: i co? No i co, że płynie? Niech płynie. Jŏ niy gŏdōm, że ta piosenka jest płytkŏ, bo jŏ niy wiym, jak głęboka jest Wisła w tym miejscu. Ale to jest za mało metaforyczne. Tu nie ma żadnej przenośni. To jest za proste. Proszę państwa, inne znane wielkie miasta od kultury. Kraków. Stolica europejskiej kultury, proszę państwa. Piękne miasto, Kraków, kochany Kraków. Ale tam największa kultura odbywa się w piwnicach. No to my, biedne Ślōnzŏki, w piwnicy trzimiymy kartofle, wōngel, takie rzeczy. Kōmpoty. A tam w piwnicach, no trzeba wejść na powierzchnię. My jeździmy do Krakowa, no przecież każdy lubi być w Krakowie. My z żoną se robimy co najmniej dwa razy w roku wycieczka na rynek, futrować gołębie. Żona se w Sukiennicach kupi sukienka czy coś. I poszliśmy do piwnicy, oczywiście, bo wypada bywać. I co tam artystka śpiewała? Że konie zielone przebiegły galopem, a spod ich kopyt wytrysnęły kwiaty. Żaby w sadzawce rozpaliły ogień, a srebrny księżyc pozapalał gwiazdy. <laughs> Nie no, nie no, powiem wam szczerze, że my z żoną się tak szturchali i nie wiedzieli, o co chodzi. My nie wiedzieli, a ludzie takie mądre miny mieli, gęby otwarte, ale jakbych się spytał, nie wiedzieliby naprawdę, o co biega. No jak konie zielone przebiegły galopem? No jak? Jakie zielone konie? Co, się nażarły czegoś, zzieleniały, czy jak?
Chociaż jak się tu dziwić koniom, jak nasze dzieci są niewyedukowane. W jednej z katowickich szkół w listopadzie spadł pierwszy śnieg, to dzieci wlazły na przerwę, wciągały to do nosa. Się koniom dziwić? W Krakowie. Zielone konie, niech będzie, już stado koni przeleciało galopem, a spod ich kopyt wytryskały kwiaty. Jak ja widział western w telewizorze, a konie zielone, jak zielone, czarne, brązowe, łaciate przebiegły galopem, to żadne kwiatki, tam normalnie tumany kurzu były. Ja tych koniów nie umiał porachować. Ja nie wiedział, kery ma jaki kolor. A tu się okazuje, spod ich kopyt wytryskają kwiaty. Co te konie lecą, dźwigają kopytka, buł goździk, buł storczyk, tu fiołek, pół przebiśnieg. Kwieciarnie zostawiają, konie zielone lecą, a obok w sadzawce żaby, żaby. Rozpaliły ogień. Żaby grillują. Żaby w sadzawce grillują. Żabeczki maluśkie, żabusie. Aha. A w tym samym czasie na niebie, jakby nigdy nic, srebrny księżyc pozapładniał gwiazdy. Pozapalał gwiazdy. To jest bez sensu, proszę państwa. Najmądrzejsze są śląskie piosenki. Dziękuję.